Czy chcesz wiedzieć, ile czasu naprawdę ci zostało? Po przekroczeniu siedemdziesiątego roku życia każdy rok wydaje się cenniejszy, a prawda jest taka, że twoje ciało już teraz wysyła ci sygnały o tym, jak długo możesz żyć. Niektórzy ludzie w swoim wieku siedemdziesiąt lat wciąż czują się silni, bystrzy i pełni życia, podczas gdy inni zaczynają zwalniać, borykając się z problemami zdrowotnymi i zmęczeniem. Różnica często tkwi w kilku kluczowych znakach, subtelnych, ale potężnych wskaźnikach, które mogą dać ci wgląd w twoją przyszłość. W tym wideo omówimy siedem znaków, które mogą ujawnić, jak długo możesz żyć po siedemdziesiątym roku życia. To nie są przypuszczenia ani mity. Bazują na rzeczywistych wzorcach, które badacze i lekarze zaobserwowali u ludzi prowadzących długie i zdrowe życie. Na koniec tego wideo będziesz dokładnie wiedział, czego szukać w swoim ciele i stylu życia, a co najważniejsze, co możesz zrobić, aby zmaksymalizować swoje szanse na dłuższe życie i lepsze zdrowie. Pozostań z nami do końca, ponieważ możesz przeoczyć małe rzeczy, które mogą mieć ogromny wpływ na twoją przyszłość. Kiedy rozpoznasz te znaki, będziesz miał jasny obraz swojego stanu i ewentualnych zmian, które musisz wprowadzić, aby dodać lata do swojego życia. A teraz zaczynamy. Znak pierwszy. Twoja prędkość chodzenia. Jednym z najsilniejszych wskaźników tego, jak długo możesz żyć po siedemdziesiątym roku życia, nie jest coś ukrytego w twoim D N A, dokumentacji medycznej ani nawet diecie. To coś znacznie prostszego. Twoja prędkość chodzenia. Badania wykazały, że ludzie, którzy utrzymują stałe, szybkie tempo chodzenia w swoim wieku siedemdziesiąt lat i później, mają tendencję do dłuższego życia niż ci, którzy znacznie zwalniają. Dzieje się tak, ponieważ prędkość chodzenia jest bezpośrednio związana z ogólnym zdrowiem, siłą mięśni, funkcjonowaniem układu sercowo-naczyniowego, a nawet zdrowiem mózgu. Weź pod uwagę dwóch mężczyzn, Joe i Franka. Obaj mają siedemdziesiąt pięć lat. Joe chodzi co rano. Utrzymuje stałe tempo i nie ma trudności z przechodzeniem na drugą stronę ulicy czy wspinaniem się po schodach. Jego ruchy są płynne, zrównoważone i pewne. Frank z drugiej strony kiedyś był aktywny, ale znacznie zwolnił w ciągu ostatnich kilku lat.
Ma trudności z dotrzymywaniem kroku innym, robi częste przerwy i czasami czuje się chwiejnie na nogach. Z kolei tempo Joe'a sugeruje, że jego ciało nadal działa dobrze, podczas gdy spadająca prędkość Franka może być sygnałem, że jego zdrowie się pogarsza. Wolne, chwiejne chodzenie to nie tylko kwestia starzenia się, może sygnalizować problemy leżące u podstaw, takie jak osłabienie mięśni, słabe krążenie czy nawet wczesny spadek funkcji neuromni, neurologicznych. Twoje nogi są twoją podstawą, a gdy zaczynają słabnąć, twoja ogólna odporność również. Dobrą wiadomością jest to, że prędkość chodzenia to coś, co możesz poprawić. Im więcej chodzisz, tym silniejszy pozostajesz. Jeśli zauważyłeś, że zwalniasz, nie ignoruj tego. Zacznij podejmować małe wysiłki, aby budować siłę, czy to poprzez więcej spacerów, używanie lekkich ciężarów, czy wykonywanie prostych ćwiczeń na nogi. Ostatecznie, jak szybko poruszasz się przez życie, może powiedzieć ci wiele o tym, jak długo będziesz w stanie się poruszać. Zwracaj więc uwagę na swoje tempo. To może być najprostszy sposób, aby sprawdzić swoją długość życia. Znak drugi. Siła twojego chwytu. Uwierz mi lub nie, siła twojego uścisku może ujawniać więcej o twojej przyszłości niż myślisz. Badania wykazały, że siła chwytu jest jednym z wyraźniejszych wskaźników ogólnej witalności u starszych dorosłych. Mocny, stabilny chwyt sugeruje silne mięśnie, dobre krążenie i dobrze funkcjonujący układ nerwowy. Z drugiej strony słaby lub malejący chwyt może być wczesnym sygnałem utraty mięśni, kruchości, a nawet wyższym ryzykiem problemów zdrowotnych. Weź Roberta, siedemdziesięcioośmioletniego mężczyznę, który zawsze chwalił się mocnym uściskiem dłoni. Pozostawał aktywny, lekko podnosił ciężary i nigdy nie miał problemów z otwieraniem słoików czy noszeniem zakupów. A teraz Walter, też siedemdziesięcioośmioletni, zaczyna zauważać, że proste zadania, takie jak odkręcanie korka z butelki czy trzymanie ciężkiej torby, wydają się trudniejsze niż kiedyś. Odrzucił to jako oznakę starzenia się, ale nie zdawał sobie sprawy, że malejąca siła chwytu sygnalizuje utratę masy mięśniowej, co mogłoby uczynić go bardziej podatnym na upadki, kontuzje, a nawet krótszą przewidywaną długość życia. Twoje ręce są odzwierciedleniem ogólnego zdrowia mięśni.
Jeśli twój chwyt słabnie, jest prawdopodobne, że tak samo dzieje się z resztą ciała. A im więcej siły tracisz, tym trudniej jest pozostać niezależnym, aktywnym i odpornym. Dobrą wiadomością jest to, że możesz to odbudować. Proste ćwiczenia, takie jak ściskanie piłki tenisowej, korzystanie z uchwytów do chwytania, czy nawet noszenie lekkich ciężarów, mogą pomóc utrzymać siłę chwytu i zachować mocne mięśnie. Więc poświęć chwilę na test swojego chwytu. Jeśli uścisk dłoni wydaje się słabszy niż kiedyś, lub jeśli codzienne zadania stają się trudniejsze, nie ignoruj tego. To, jak dobrze trzymasz rzeczy dzisiaj, może właśnie powiedzieć ci, jak dobrze będziesz trzymać się życia w nadchodzących latach. Jeśli wciąż oglądasz to wideo i uznajesz te spostrzeżenia za cenne, skomentuj to za numer dwa poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. A teraz przejdźmy dalej. Znak trzeci. Twoja zdolność do stania na jednej nodze. Równowaga nie jest czymś, o czym większość ludzi myśli, dopóki jej nie zaczynają tracić, ale twoja zdolność do stania na jednej nodze przez przynajmniej dziesięć sekund jest jednym z najsilniejszych wskaźników tego, jak długo żyjesz. Badacze odkryli, że ludzie, którzy mają trudności z równowagą, są bardziej narażeni na upadki, kontuzje, a nawet spadek zdolności poznawczych. Z drugiej strony ci, którzy potrafią dobrze utrzymać równowagę, nawet w latach siedemdziesiątych i później, mają tendencję do dłuższego, zdrowszego życia. Wyobraź sobie dwie kobiety, Carol i Nancy, obie wczesne siedemdziesiątki. Carol zawsze była aktywna, codziennie spaceruje, ćwiczy jogę i łatwo unosi jedną nogę z ziemi przez kilka sekund, niechwiejnie. Nancy z drugiej strony przez lata nie zwracała zbytniej uwagi na swoją równowagę. Kiedy próbuje stać na jednej nodze, natychmiast zaczyna się przewracać i musi się czegoś złapać, aby się ustabilizować. Czego Nancy nie zdaje sobie sprawy, to fakt, że ta utrata równowagi to nie tylko niedogodność, to sygnał ostrzegawczy, że jej koordynacja, siła mięśni, a nawet funkcje mózgu mogą się pogarszać. Dobra równowaga opiera się na silnych nogach, sprawnym układzie nerwowym i zdrowym mózgu.
Jeśli zauważasz, że częściej się potykasz, czujesz się chwiejnie przy szybkim obracaniu lub musisz trzymać się ścian lub mebli dla wsparcia, czas na działania. Najlepsze jest to, że równowagę można poprawić. Proste ćwiczenia, takie jak stanie na jednej nodze przez kilka sekund dziennie, chodzenie pięta to palc czy praktykowanie lekkiego tai chi, mogą pomóc odbudować stabilność. Spróbuj teraz tego testu. Wstań i unieś jedną nogę z ziemi. Czy możesz utrzymać ją przez dziesięć sekund bez problemu? Jeśli nie, nie panikuj, ale nie ignoruj tego, ani nie lekceważ. Im bardziej będziesz pracować nad równowagą dzisiaj, tym silniejszy i stabilniejszy będziesz przez lata. Znak czwarty. Twoje wzorce snu. Jak dobrze śpisz w nocy, mówi wiele o tym, jak długo możesz żyć. Sen to nie tylko odpoczynek. W nocy twoje ciało naprawia się, wzmacnia układ odpornościowy i oczyszcza toksyny z mózgu. Badania wykazały, że osoby powyżej siedemdziesiątego roku życia, które utrzymują regularny, wysokiej jakości sen, mają tendencję do dłuższego i zdrowszego życia. Natomiast ci, którzy mają problemy ze snem, są narażeni na wyższe ryzyko spadku pamięci, chorób serca i osłabienia układu odpornościowego. Pomyśl o dwóch mężczyznach, Henrym i Billu, obaj w wieku siedemdziesięciu lat. Henry ma stałą porę zasypiania. Śpi około siedmiu godzin każdej nocy i budzi się wypoczęty. Bill z drugiej strony ma niespokojne noce, przewracając się z boku na bok, budząc się wiele razy i czasami mając trudności z ponownym zaśnięciem. Z biegiem czasu ciało Henry'ego nadal działa dobrze. Jego umysł pozostaje ostry, a poziom energii jest stały. Ale Bill zaczyna doświadczać mgły mózgowej, zmęczenia w ciągu dnia, a nawet zmian ciśnienia krwi. Wszystko to związane z jego spadającą jakością snu. Jeśli często budzisz się w nocy, masz trudności z utrzymaniem snu lub czujesz się wyczerpany nawet po wielu godzinach w łóżku, nie ignoruj tego. Twoje ciało ci coś mówi. Zły sen może być związany z wieloma czynnikami: stresem, złymi nawykami żywieniowymi, brakiem aktywności fizycznej, a nawet niezdiagnozowanymi schorzeniami, takimi jak bezdech senny.
Dobrą wiadomością jest to, że jakość snu można poprawić. Proste zmiany, takie jak ograniczenie czasu przed ekranem przed snem, trzymanie się rutyny, uzyskiwanie naturalnego światła słonecznego rano, czy unikanie ciężkich posiłków w nocy, mogą przynieść ogromną różnicę. Sen to nie tylko uczucie wypoczęcia, to także utrzymanie twojego ciała i umysłu w najlepszej kondycji. Dlatego dzisiaj zwróć uwagę na to, jak śpisz. Jeśli budzisz się zmęczony, masz trudności z przespaniem nocy lub czujesz, że twój sen zmienił się w ostatnich latach, czas na poprawki. Jak dobrze odpoczywasz dzisiaj, może określić, jak silny i zdrowy będziesz w nadchodzących latach. Jeśli wciąż oglądasz to wideo i uznajesz te spostrzeżenia za cenne, skomentuj nietet numer cztery poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Znak piąty. Twoje nawyki żywieniowe i apetyt. Sposób, w jaki jesz po siedemdziesiątym roku życia, jest jednym z najsilniejszych wskaźników tego, jak długo możesz żyć. Zdrowy apetyt i zrównoważona dieta utrzymują twoje ciało w sile, układ odpornościowy w gotowości i poziomy energii na odpowiednim poziomie. Z drugiej strony nagła utrata apetytu lub złe nawyki żywieniowe mogą sygnalizować problemy zdrowotne i przyspieszać proces starzenia. Pomyśl o dwóch kobietach. Margaret i Susan, obie mają siedemdziesiąt cztery lata. Margaret cieszy się swoimi posiłkami, je różnorodne świeże produkty i utrzymuje stabilną wagę. Cieszy się przygotowaniem własnych posiłków i czuje się pełna energii przez cały dzień. Susan z kolei zauważyła, że nie jest już tak głodna jak kiedyś. Pomija posiłki, polega na przetworzonej żywności i niezamierzony straciła na wadze w ciągu ostatniego roku. Czego nie zdaje sobie sprawy, to to, że jej malejący apetyt to nie tylko mała zmiana, to czerwona flaga, że jej ciało może nie wchłaniać odpowiednio składników odżywczych, co może osłabić jej mięśnie, spowolnić metabolizm, a nawet wpłynąć na układ odpornościowy. Zredukowany apetyt u starszych dorosłych często wiąże się z problemami zdrowotnymi, w tym z problemami trawiennymi, zmianami hormonalnymi, a nawet wczesnymi oznakami spadku funkcji poznawczych. Kiedy nie jesz wystarczająco dużo, twoje ciało zaczyna rozkładać mięśnie, co prowadzi do osłabienia, kruchości i zwiększonego ryzyka upadków oraz chorób.
Jeśli zauważyłeś zmiany w swoich nawykach żywieniowych, czy to z poczucia sytości zbyt szybko, braku zainteresowania jedzeniem, czy niespodziewanej utraty wagi, ważne jest, aby podjąć działanie. Dobre odżywianie po siedemdziesiątym roku życia to nie tylko bycie sytym, to także dostarczanie swojemu ciału składników odżywczych, których potrzebuje, aby prawidłowo funkcjonować. Skup się na pełnowartościowych, bogatych w składniki odżywcze produktach. Dbaj o nawodnienie i nie ignoruj zmniejszającego się apetytu. To może być sposób, w jaki twoje ciało mówi, że coś wymaga uwagi. Zadaj sobie pytanie, czy wciąż cieszysz się swoimi posiłkami? Czy dostajesz wystarczającą ilość białka, błonnika i zdrowych tłuszczów, aby utrzymać swoje ciało w sile? A może zauważyłeś spadek apetytu i poziomu energii? Sposób, w jaki jesz dzisiaj, ma bezpośredni wpływ na to, jak silny i niezależny będziesz w nadchodzących latach. Znak szósty. Twoja zdolność do radzenia sobie ze stresem. Jak radzisz sobie ze stresem po siedemdziesiątym roku życia, może wiele powiedzieć o tym, jak długo będziesz żyć. Przewlekły stres nie tylko wpływa na twój nastrój, osłabia twój układ odpornościowy, zwiększa ryzyko chorób serca i przyspiesza proces starzenia. Z drugiej strony, osoby, które skutecznie radzą sobie ze stresem, mają tendencję do pozostawania zdrowszymi, bardziej aktywnymi i mentalnie bystrymi nawet w późniejszych latach życia. Przykład. John i Richard obaj mają siedemdziesiąt sześć lat. John zmaga się z wyzwaniami, takimi jak wszyscy inni. Nieoczekiwane wydatki, problemy zdrowotne, problemy rodzinne, ale nauczył się radzić sobie z nimi w spokojny, stabilny sposób. Ćwiczy głębokie oddychanie, utrzymuje kontakt towarzyski i nie rozpamiętuje problemów dłużej niż to konieczne. Richard natomiast trzyma się stresu, nieustannie martwi się sprawami poza jego kontrolą, czując się przytłoczony drobnymi frustracjami i często tkwi w negatywnych myślach. Z biegiem czasu ten ciągły stres odbija się na jego organizmie. Jego ciśnienie krwi rośnie, jego sen się pogarsza, a poziom energii spada. Długoterminowy stres wywołuje stany zapalne w ciele, co zostało powiązane z niemal każdą poważną chorobą związaną z wiekiem, od Alzheimera po schorzenia serca. Jeśli często czujesz się napięty, Drażliwy lub emocjonalnie wypalony, nie ignoruj tego. Znalezienie sposobów na radzenie sobie ze stresem, czy to poprzez mindfulness, ćwiczenia, głębokie oddychanie, czy nawet śmiech, może dodać ci lat życia. Zadaj sobie pytanie. Kiedy pojawiają się wyzwania, czy dostosowujesz się i posuwasz naprzód, czy trzymasz się martwienia i pozwalasz, by stres przejął kontrolę? Twoja zdolność do pozostawania spokojnym, znajdowania rozwiązań i skupiania się na tym, co możesz kontrolować, nie tylko dobrze wpływa na twój umysł, to kluczowy czynnik tego, jak długo i jak dobrze żyjesz. Jeśli wciąż oglądasz to wideo i uznajesz te spostrzeżenia za cenne, skomentuj psa numer sześć poniżej, aby dać mi znać, że jesteś tutaj. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam to zrobić i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, które informują i inspirują. A teraz przejdźmy dalej. Znak siódmy. Twoje więzi społeczne. Siła Twoich relacji może być jednym z najklarowniejszych wskaźników tego, jak długo możesz żyć po siedemdziesiątym roku życia. Badania konsekwentnie pokazują, że osoby z silnymi więziami społecznymi, czy to przez przyjaźnie, rodzinę, czy zaangażowanie w społeczność, mają tendencję do dłuższego, zdrowszego życia. Samotność z drugiej strony wiąże się z wyższym ryzykiem chorób serca, depresji, spadku zdolności poznawczych, a nawet wcześniejszą śmiercią. Pomyśl o dwóch kobietach, Elanar i Barbarze, obie mają siedemdziesiąt osiem lat. Elanar prowadzi aktywne życie towarzyskie. Utrzymuje kontakt ze starymi przyjaciółmi, uczestniczy w lokalnym klubie książki i cieszy się spędzaniem czasu z rodziną. Czeka na rozmowy, często się śmieje i czuje się związana z ludźmi wokół niej. Barbara natomiast większość czasu spędza sama. Straciła kontakt z wieloma przyjaciółmi przez lata, a choć ma rodzinę, rzadko się z nimi kontaktuje. W miarę upływu miesięcy zaczyna czuć się odizolowana, jej nastrój spada, a ogólne zdrowie zaczyna się pogarszać. Ludzkie połączenie to coś więcej niż tylko wsparcie emocjonalne. Odgrywa ono bezpośrednią rolę w fizycznym zdrowiu. Kiedy wchodzisz w interakcję z innymi, twój mózg pozostaje aktywny, poziom stresu maleje, a twoje ciało wydziela substancje chemiczne, które promują ogólne samopoczucie. Jeśli zauważasz, że wycofujesz się z aktywności towarzyskiej, towarzyskich, unikasz rozmów telefonicznych lub spędzasz więcej czasu sam niż kiedyś, czas na zmiany.
Pozostawanie związanym nie oznacza, że musisz być otoczony ludźmi przez cały czas. Nawet małe wysiłki, takie jak kontakt z dawnym przyjacielem, dołączenie do grupy z podobnymi zainteresowaniami czy regularne prowadzenie znaczących rozmów, mogą wiele zmieniać. Relacje, które pielęgnujesz dzisiaj, nie tylko przynoszą szczęście, ale również pomagają zapewnić, że będziesz zdrowszy i żył dłużej w nadchodzących latach. Podsumowanie. Teraz, gdy już znasz te siedem znaków, poświęć chwilę na refleksję nad swoim stanem. Czy poruszasz się przez życie z siłą i pewnością, czy zauważyłeś subtelne zmiany, które mogą być sygnałami ostrzegawczymi? Dobrą wiadomością jest to, że większość z tych czynników, twoja prędkość chodzenia, siła chwytu, równowaga, jakość snu, nawyki żywieniowe, poziomy stresu i więzi społeczne, są rzeczami, które możesz poprawić. Twoja przyszłość nie jest zapisana w kamieniu, a wybory, które podejmujesz dzisiaj, mogą mieć potężny wpływ na to, ile lat masz przed sobą. Jeśli dostrzegłeś obszary, które należy poprawić, nie czekaj, aż lekarz powie ci, że nadszedł czas na zmiany. Zacznij teraz. Wybierz więcej spacerów, wzmacniaj swoje mięśnie, priorytetuj dobry sen, miej społeczne kontakty i znajdź sposoby na radzenie sobie ze stresem. Celem nie jest tylko dłuższe życie, to także życie lepsze. Gdyż na koniec dnia długość życia nie dotyczy tylko liczby lat, które cię, które ci pozostały, ale jakości życia, które przeżywasz w tych latach. Dziękujemy, że do nas dołączyłeś. Chętnie usłyszymy od ciebie. Zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, którą dzisiaj się nauczyłeś oraz jak planujesz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich dzielić. Czytanie Twoich komentarzy daje nam ogromną motywację i zachętę. Jeśli podobało Ci się to wideo i uznałeś je za pomocne, polub, subskrybuj i podziel się. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrych treści, które informują i inspirują. Dziękujemy za oglądanie i czekamy na Ciebie w następnym wideo.